Ciemna triada, narcyz somatyczny. Kim jest narcyz somatyczny? Jak on buduje swoją tożsamość i poczucie wartości? Buduje je przez ciało, wygląd, atrakcyjność seksualną i fizyczną sprawność. To osoba, która obsesyjnie koncentruje się na wyglądzie zewnętrznym, siłowni, diecie, fitnessie, atrakcyjności seksualnej i podbojach. Nie ma nic złego w tym, że chodzimy na siłownię, że jesteśmy na diecie, że jesteśmy fit, że dbamy o naszą atrakcyjność seksualną, dbamy o wygląd, ok? Nie ma w tym nic złego, ale jeżeli jest to obsesja i porównujemy swoje ciało do, ciało do innych regularnie, to jest to pewien problem, jeżeli jest to obsesyjne. Często to właśnie ciało i seksualność są jego walutą w relacjach. Dzięki nim zdobywa uwagę, podziw i kontrolę. Potrafi być niezwykle uwodzicielski, charyzmatyczny i magnetyczny. Charyzmatyczna i magnetyczna również. Ale pod spodem jego samoocena jest krucha i uzależniona od opinii innych. To dotyczy obu płci. W przeciwieństwie do narcyzmu intelektualnego, o którym będę mówiła w kolejnym filmie, który opiera się na umyśle, somatyczny wystawia na sprzedaż ciało. Gdy ktoś podważy jego atrakcyjność albo odrzuci seksualnie, reaguje gniewem, pogardą lub dewaluacją. Czy można go leczyć? Tak. Ale specyfika leczenia różni się od innych typów narcyzów. Narcyz somatyczny zwykle trafia na terapię, gdy doświadczy kryzysu związanego z wyglądem. Starzenie się, choroba, wypadek. Cierpi na uzależnienia, na przykład seksualne, od pornografii, od operacji plastycznych. Jego relacje rozpadają się przez obsesję na punkcie atrakcyjności. Skutecznym podejściem psychoterapii jest terapia schematów. Uczy, że wartość człowieka nie ogranicza się do wyglądu czy seksualności. C B T, terapia poznawczo-behawioralna, działa na kompulsje i uzależnienia. <clears throat> I psychoterapia psychodynamiczna pomaga odkryć ukryty wstyd i lęk, które przykrywane są maską atrakcyjności. D B T, dialektyczno-behawioralna przy silnych emocjach związanych z odrzuceniem. Nie leczy się narcyzmu farmakologicznie, ale można wspierać oczywiście zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, depresji i lęku. Rokowania są lepsze niż u narcyza grandiozalnego, czyli wielkościowego, ponieważ somatyczny szybciej doświadcza kryzysów. Ciało starzeje się, wygląd nie zawsze daje władzę i jeśli kryzys jest głęboki, to może stać się impulsem do terapii. Warunki konieczne jednak to świadomość, że wygląd i ciało nie są wieczne. Gotowość do przełamania schematu, że wartość człowieka równa się atrakcyjność seksualna. Musi ten schemat wyrzucić z siebie, czyli musi doświadczyć głębokiej